Siemanko wszystkim, z tej strony Broule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. W tym odcinku odbiegnę od fabuły głównej, nie wykonam żadnej misji, tylko po prostu się troszkę podkoksam, czyli będę łaził po mapie i zabijał wszystkie wszelakie potwory oraz zbierał roślinki. Tylko zanim to zrobię, trzeba się troszkę przygotować. Udamy się do Carlsena i sprzedamy mu... Najpierw mu damy...
What do you...
Potrzebne niedorobione, nieobrobione ostrze do zwykłego miecza. Ile rudy można... Dobra, na razie to pominiemy tą kwestię. Pokaż mi swoje towary i sprzedamy mu wszystko, co jest nam zbędne. Czyli to, to. Okej. Ten łuk w sumie też mu możemy sprzedać, też nam się absolutnie nie przyda. Co jeszcze mogę sprzedać? Ochrona przed magią. Sobie zachowam na wszelki wypadek, wiecie, o co chodzi. To mu sprzedamy. Maksymalna mana. To też mu sprzedamy, niech już będzie. Akrobatyka też mu sprzedamy. To też. I jeszcze mam jakieś śmieci tutaj. O, właśnie o tym mówiłem. Świeczniki, jakieś inne badziewia, które też natychmiast sprzedam. Dobra. Tak, pięknie. Mały bursztyn, na razie tego nie sprzedamy. O, perłę mu sprzedamy. Perły, wszystkie najlepiej. Niam, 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 niam. Tego nie mogę sprzedać, oczywiście. No i co? No i to wszystko, tak? Na to wygląda. Okej, więc dokonujemy wymiany i pogadamy z nim na temat tego jaszczurzego miecza, który posiadamy.
Have you ever seen a sword like... Definitely not. Try Arbiter.
Aha, miecz jaszczuroludzi, okej. Dobra, na razie cię oleję. Więc teraz udamy się, mamy 10 punktów do rozdania, więc udamy się teraz do Ignatiusa i rozdamy, znaczy damy to w ognistą kulę na kolejny poziom. I będzie ogólnie fajnie. Gdy nabędę jeszcze troszkę doświadczenia, będę musiał rozdać je w walkę kosturem oraz w manę. Akurat te umiejętności są mi najbardziej potrzebne. Zaraz oczywiście po ognistej kuli, z której najwięcej korzystam. Gdzie miałem iść? Aha, do Ignatiusa, okej. Ognista kula 4, o kurde, ile złota. Prędkość zadawane obrażenia są zwiększona o 40%. Dobra, walimy. Okej, okej, dziękuję bardzo. Ile mamy kasy? 856, więc teraz udamy się do Ambraxa i kupimy mikstury. Ale zanim to zrobię, to zobaczymy, czy jeszcze mogę jakieś wykonać z tych materiałów, które mamy, które posiadamy. O, mogę zrobić na przykład dwie miksturki many.
That's finished that.
Okej, mogę zrobić dwie średnie miksturki lecznicze, które też mi się przydadzą. Także przygotuję się jeden raz, a porządnie, żebym potem nie musiał się wracać do miasta po mikstury, bo to by było śmieszne.
That's done.
Oczywiście włączyłem mój magiczny stoper, aby wiedzieć, ile nagrywam. Okej, to już powinno starczyć.
That's finished that.
Dobra, teraz lecimy do Ambraxa. A ile mi brakuje do kolejnego poziomu? O kurde, dobra. Sporo. Miksturki chyba małe były po 30 sztuk złota, tak? Z tego co pamiętam.
Do you have any potions?
Okej, co ty tutaj masz, kolego? Tak, dobrze mówiłem. 30 sztuk złota. Kupimy też oczywiście many. Pyk. No i dokonujemy wymiany. Pięknie, dobra. Jeszcze coś mogę kupić. Nie wiem, czy manę, czy życie. Dobra, kupimy sobie na manę jeszcze. Kupimy sobie powiedzmy 4, bo na tyle nam starczy jeszcze. Dobra. Okej, za całą kasę, jaką mieliśmy, kupiłem miksturki oraz wyuczyłem się kuli ognia na kolejny poziom. Także teraz nikt nie ma z nami szans. Tylko zanim się udam dalej, to będę musiał jeszcze przespać, spędzić noc, aby zregenerować punkty życia. Okej. W pierwszą miejscówkę, jaką się udamy, są to ruiny, w której to znajdują się szkielety. Wybijemy wszystkie. Za szkielety jest dosyć dużo doświadczenia. Do tego posłuży nam oczywiście zwój lewitacja. O, mamy 3 takie zwoje, także nie powinno być problemów. Tylko w ogóle nie w tą stronę poszedłem. Dobra, przygotujemy sobie już powiedzmy ten zwój na 0, bo nam się może przydać jeszcze. Okej, dobra, lecimy! Woohoo! Chodzi mi o tą ruinę, która znajduje się właśnie tam. Nie wiem, czy to widzicie. Będę właśnie leciał w tamtym kierunku. Bo z tego co pamiętam, bo poza odcinkiem próbowałem tam wejść, zobaczyć, co się tam znajduje. Są tam szkielety, są tam żądło szczury oraz wilki chyba, chociaż nie jestem pewien. I tam była jakaś skrzynia, ale nie wiem, co się tam znajduje, bo nie wybijałem tych szkieletów. Okej, polecimy sobie powiedzmy jakoś tutaj.
Dobra, tak powolutku na dół. Pisać w komentarzach, czy jest jakaś opcja, aby szybciej zleciał na dół. Bo jak widać, muszę czekać, aż koncentracja się skończy. O, mamy nawet gnomy, z tego co widzę. O kurde, chyba nie w tą stronę polazłem troszkę. Dobra, powiedzmy, że wylądujemy na tym kamieniu. Yeah! Dobra, pięknie. Zapiszemy grę F8. Ile ci... <gasps> Holy shit! <laughs> Widzieliście to? Co to kurwa było? Ale głupie to było. Kompletnie, widzieliście to? Byłem nad kamieniem dosłownie kilka metrów. A wypieprzyło mnie gdzieś kilkaset metrów nad ziemią. Bez sensu. Ale dobra, na szczęście grę zapisałem, więc nie powinno być problemów. <laughs> To było dobre. Dobra. F7 i wybijemy gnomy. Puu, jak widać padają już na ciosa, że tak powiem. Padaj. Dobra, te wykończę kosturem. Ała. O, już do mnie szkielet idzie, dobra. Trzeba udać się w tamtą stronę. O, teraz wódz do mnie biegnie. Ha, na szczęście pada na dwa ciosy. <gasps> Ale mnie pizgnął. Kurde, nie traf... <gasps> Holy, nie, proszę ciebie, tak nie miało to wyglądać, ale odwaliłem kaszanę jak zwykle ja. Dobra, także jeszcze raz. Dobra, cyk. I wybijemy najpierw tego gnoma, który się tak krzywo na mnie patrzy. I teraz wodza, który rzuca tym czymś. Dobra, padł. Ty też padłeś i teraz mamy żądło szczury, które wybije kosturem. Dobra, ładnie padacie. Okej, padli obydwaj. Okej, teraz możemy się zająć szkieletami. Okej, tu mamy jednego. Puu! Ta, nie trafiłem.
Sorki za te cięcie, ale musiałem znów gdzieś wyjść. Jak widać, goni mnie już pokaźna armia szkieletów. Kurde, będę musiał je jakoś wybić, ała. Dobra, nawet mnie nie trafił, ale ała. Pół. Tylko mnie zostawcie! O kurde, będzie ciężka sprawa. Stracę dość dużo mikstur, ale... O kurde, jeszcze chyba nie trafiłem z tej kuli ognia. Okej. O kurde, jakiś władca, czy co to jest?
I can't cast that now.
Nie masz many, ty biedaku. O kurde, tam są wilki. No nieciekawie to wygląda już. Ale na szczęście zwykły wilk, który pada na ciosa, tak jakby. Ała. W pizdu tych szkieletów, w pizdu... A nie! O shit, dobra, chyba odwaliłem. Okej, dobra, trzeba wczytać tą grę, bo odwaliłem. Można tak powiedzieć. Zbyt daleko poszedłem. Dobra, spróbujemy jej jeszcze raz. Tym razem troszkę inaczej. Będę tak biegał naokoło, jeżeli się jakoś oczywiście da. Okej. O, coś mi już pizgło. Tylko będę musiał... Ała! A może jakoś tutaj wejdę? Nie, oni mnie tu dosięgną, pewnie. Okej, tu jest chyba zły pomysł. <gasps> Ale fuks! Jakby tutaj to zrobić? Okej, jeden padł. Teraz ten nieumarły kolega zostanie, tylko będę musiał jeszcze wyleczyć się troszkę. Okej. Okej, władca padł. Teraz mamy... Zostało jeszcze trzech szkieletów. Dobra, padasz. <gasps> Spokojnie! Dobra, jedna mana, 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 szybko. He, berek, he, berek. Ciach. Dobra, ostatniego wykończę kosturem. No chodź, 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 chodź. Ciach, ciach. No i pięknie, no okej. Zapisujemy grę. I teraz możemy tych szkieletów obszukać, bo każdy z nich ma złoto. O, nawet ten miał miksturki, jak widzieliście. O, ten ma jakiś pierścień. Także warto obszukiwać te szkielety. Tych szkieletów. Okej.
No i to chyba wszystkie szkielety, które zabiłem. Okej, ten miał kolejne miksturki. 3. Dobra, wejdziemy sobie na górę. Okej, mamy roślinkę many, która nam się przyda. I mamy prosty kuferek, który jest zamknięty oczywiście na kłódkę, że tak powiem. Yes! Skórzany hełm, ciekawe, ochrona przed obuchami. Dobra, weźmiemy go i ten hełm od razu założymy. <laughs> Tak troszkę dziwnie w nim wygląda, ale okej, może być. Zawsze to jakaś ochrona, prawda? A w kuferku z żeglarza mamy w sumie całkiem przydatne itemy. Mamy nawet pieniążków coś, pieniędzorów. Dobra. Spodziewałem się, że coś na górze będzie, ale niestety niczego nie ma. Poczekajcie, zobaczę, ile już mniej więcej nagrywam, bo jestem troszkę zakręcony. Okej, już jakieś 13, 12, 13 minut będzie. Czekajcie, troszkę sobie tutaj poprawię. Okej, spędzimy teraz tutaj noc po to, aby zregenerować punkty życia. I udamy się dalej. Teraz wybijemy tamtych wilków, którzy chcieli mnie zabić. Wilki, które chciały mnie zabić, o, dokładnie. O to mi chodziło. O, mamy jagody! Dobra, pusto, pusto, okej, roślinka, pusto, pusto. Zapisujemy grę i spróbujemy wybić wszystkie wilki oraz żądło szczury. Dobra. Szkoda, że na ciosa nie padły. O nie, teraz mamy czarnym wilkiem do czynienia, który chce mnie zabić. Ale pięknie padł, widzieliście to? <gasps> Ała! Ała, ała. Dobra, padły. No chodź, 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 chodź. Face to face. Dobra, padłeś. Dobra. Nie było problemu, nawet mi połowę życia nie zabrały. Ale z czarnymi wilkami użyję teraz kryształu. Cztery wilki mnie gonią. Ciekawe. Dobra, 120 doświadczenia. Okej, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Fu! Gonią mnie! Nie! Fuck you, bitch! Zostawcie mnie. Okej, tu mamy żądło szczura, który padnie na ciosa, okej. Nawet niepotrzebnie traciłem manem na tego skurczybyka. <laughs> Skurczybyka. Ta. Dobra. Ciach! Pięknie. Ile mamy doświadczenia? No niedługo już kolejny poziom, czyli 11.
Jakoś to będzie. Okej, padł. Jeszcze ostatni, pięknie. Dobra. Zapisujemy grę i lecimy zobaczyć, co tam się znajdowało. Tam, gdzie te wilki były. Na pewno ta część nie będzie w jednym odcinku. Ja zrobię coś takiego, że nagram godzinny, powiedzmy, odcinek, jak wybijam te potworki, te różne wszelakie mopki, że tak powiem. A potem to po prostu podzielę na części, bo nie warto, żeby przez godzinę robić to samo w jednym odcinku. O, tu mam jakąś jaskinię z tego co widzę. Dobra, wyjdziemy sobie tam. Tylko zanim to zrobię, tu mamy kuferek zamknięty. Na szczęście wytrychów mamy dużo, więc nie powinno być problemów. Ochrona przed bronią kłutą oraz zręczność. Bierzemy. Pięknie. Okej, wpijemy jedną miksturkę i zobaczymy, co się tam znajduje. Dobra, wyciągnę sobie kulę ognia już na wszelki wypadek. <gasps> To mamy gula! Cholera jasna. On już do mnie biegnie! A spróbuję go zamrozić. Zobaczymy, czy dam radę. Oła! O kurde, to na niego nie działa. No to pięknie, no to pięknie, pięknie, pięknie! Fuck you! Kurde, prawie. Także spróbuję się jeszcze wyleczyć. No dalej, dalej, dalej. Wczytuj się. O nie, jak mnie pizgnął koleś. Niemożliwe. Dobra, wczytujemy jeszcze raz grę. To nie było fajne. <laughs> Nie mówcie mi, że będę musiał tak wczytywać grę. Dobra, nieważne. Już sam nie wiem, co ja gadam z tych nerwów. Dobra, spróbujmy skakać. Jakoś skakać, skacz, skacz, skacz! Ta, pięknie. Nie udało się. Jeszcze raz. Ostatni. Jeżeli to się nie uda, to będę musiał, nie wiem, zrobić jakieś krótkie cięcie. Dobra, spróbujemy teraz skakać. O! Koleś mnie od razu zabija, to jest niemożliwe. Poczekajcie, spróbuję wczytać grę. Dobra, mamy tutaj autozapis, o którego nawet nie zauważyłem. Heh. Nawet całkiem zapomniałem o tym.
Okej, dobra. Czwóreczka. I spróbujemy teraz go wykończyć. Tylko gdzie on kurde jest? Siódemeczka. No chodź, brzydalu. Teraz zobaczymy, kto jest lepszy. Ała. Ała, nie, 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 nie. Ciach! Pięknie. Zapisujemy grę i lecimy dalej. Nawet nie będę się leczył, bo nie wiadomo, czy tam są jeszcze te gule. Jeżeli będą, to... Znaczy wiem, że ja troszkę szybko gadam w niektórych momentach i troszkę trudno mnie zrozumieć. Dlatego postaram się mówić powoli oraz dokładnie. O, tam mamy kolejnego gula. Tylko zanim to zrobię, to fajnie by było się uleczyć. Okej. I spróbujemy go... Ej, tu mamy dwa gule chyba. Jednego czy dwa? Dwa gule mamy. Fuck. Tylko że one tutaj nie wejdą, bo nie mogą. Ha, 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 ale jestem mądry, a wy głupie. Patrzcie, a gdybym tutaj wszedł, to on by za mną pobiegł. Patrzcie, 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 patrzcie. A jednak nie. Ale ole. Troszkę dużo many na nie poszło, ale trudno. Dobra. I to mamy skomplikowany.
This lock is too difficult.
Nie, będę musiał się jednak wyuczyć otwierania zamków na kolejny poziom, bo to jest po prostu kpina. Także tak właśnie zrobię. Dobra, czyli raczej nie było w tej jaskini nic ciekawego. Znaczy nie wiem, czy było coś ciekawego, bo nie mogę otworzyć tego kuferka. Także dobra, udamy się dalej. Teraz udam się w ten taki lasek. Tam będzie dużo tych wszelakich stworków oraz roślin, co najważniejsze. Dobra, także lecimy.